Drodzy Państwo, wolna szkoła. Wolna szkoła jest to hasło przewodnie. Z uwagi na to, że w ostatnich kilkudziesięciu dniach pojawiły się w przestrzeni publicznej pomysły Ministerstwa Edukacji Narodowej i Nauki na reformę polskiej szkoły. Mam na myśli tutaj spojrzenie oczywiście z punktu widzenia organu prowadzącego, czyli jednostek samorządu terytorialnego. Wiadomo, że niektóre samorządy zorganizowały nawet szczególne sesje na ten temat, sesje rad miast, rad gmin. Podam przykład chociażby Bydgoszczy, sesji z pierwszego września tego roku, gdzie właśnie na ten temat dyskutowano. I sytuacja, drodzy Państwo, przedstawia się w taki oto sposób, że w planach Ministerstwa Edukacji Narodowej leży, leży przede wszystkim ograniczenie roli, roli samorządu terytorialnego jako organu prowadzącego. Na czym to ma polegać? Jak Państwo doskonale wiedzą, w obecnej procedurze wyboru dyrektora szkoły uczestniczyły różne podmioty. Czyli generalnie, żeby dyrektor szkoły zyskał akceptację, oczywiście musiał przedstawić swój program rozwoju szkoły, swojej działalności i musiał zyskać oczywiście akceptację różnych środowisk. Byli przedstawiciele organu nadzoru, czyli kuratorium, byli przedstawiciele, po trzech przedstawicieli również jednostki samorządu terytorialnego jako organu prowadzącego, przedstawiciele Rady Rodziców, przedstawiciele Rady Pedagogicznej i wreszcie przedstawiciele związków zawodowych, które funkcjonują na terenie szkoły. W tej chwili pomysł jest taki, że zdecydowaną przewagę w wyborze dyrektora szkoły zyskuje organ nadzorujący, czyli kurator oświaty. Będzie dysponował pięcioma głosami i kuriozum jest, drodzy Państwo, takie, że tych pięciu przedstawicieli kuratora nie będzie musiało być obecnych na konkursie, ale wystarczy jeden przedstawiciel, który będzie miał pięć głosów w swoim ręku. Jest to po prostu no, podważenie roli organu prowadzącego, jednostki samorządu terytorialnego, bo my w tej chwili finansujemy w dużej części zadania oświatowe, natomiast nie będziemy mieć wpływu absolutnie na wybór dyrektora szkoły. I obawiamy się, że ten model centralizacyjny, do którego Ministerstwo Edukacji Narodowej dąży, spowoduje, że to organ prowadzący będzie decydował o wyborze szkoły, a my jako organ nadzorujący, kuratorium, a my jako organ prowadzący. Będziemy po prostu tylko i wyłącznie finansować zadania oświatowe. I chcę powiedzieć, że my się oczywiście z tym nie zgadzamy. Drugi taki element to możliwość odwołania dyrektorów właściwie bez żadnego uzasadnienia. Wystarczy tylko zgłosić wniosek do organu prowadzącego i ta opinia organu prowadzącego nie jest wiążąca i jeśli kurator uzna, że nauczy, nauczyciel uchybił, prawda, w jakimś sensie, także dopuszczam też taki, taką myśl, że może to być, powiedzmy, argument jakiś ideologiczny, to kurator może odwołać takiego dyrektora bez uzasadnienia i oczywiście bez zapewnienia warunków wymówienia pracy. Jest to oczywiście niesprawiedliwe i my się z tym oczywiście nie zgadzamy. Nie zgadzają się z tym organizacje oświatowe, nie zgadzają się z tym związki, stowarzyszenia. Państwo doskonale wiedzą, jak wygląda możliwość uczestniczenia stowarzyszeń w pracy szkoły. Też jest to ograniczone z uwagi na to, że każde stowarzyszenie będzie musiało uzyskać zgodę kuratora szkoły i obawiamy się również tego, że do szkoły na zajęcia wspomagające będą mogły wejść tylko i te wyłącznie stowarzyszenia, które uzyskają akceptację kuratora. Jest to podważenie przede wszystkim wolności szkoły, autonomii, suwerenności i obawa jest taka, że będziemy my jako organ prowadzący mieć problem z naborem oczywiście na funkcję dyrektorów szkół. Nigdy nie było wielkiej liczby kandydatów, a w tej chwili po prostu każdy kandydat, który będzie chciał kandydować, myślę, że pięć razy przemyśli swoją decyzję, zanim oczywiście podejmie taką decyzję o kandydowaniu i w ten sposób też ubezwłasnowolni się. Nie chcę się odwoływać tutaj też do tych wątków ideologicznych, których nie brakuje oczywiście w planach ministra. Chcę powiedzieć, że w tej chwili ten projekt ustawy, zmiana ustawy jest już po konsultacjach, po uzgodnieniach międzyresortowych i obawiamy się, że znając oczywiście błyskawiczny tryb pracy naszego parlamentu, że te zmiany mogą już zaistnieć w październiku tego roku. Także my się z tym nie zgadzamy, bo rola organu prowadzącego sprowadzi się właściwie tylko do funkcji księgowej, do wykładania pieniędzy, zapewnienia oczywiście godziwych warunków pracy i nauki nauczycieli i uczniów. Natomiast te najważniejsze decyzje będą zapadały na poziomie, na poziomie centralnym. To godzi oczywiście w samorządność, w autonomię szkoły i my się z tym, drodzy Państwo, nie zgadzamy i chcemy to bardzo głośno wyrazić. Ja chcę powiedzieć, że my jako Gmina Miasto Włocławek wykładamy, podaję dane z poprzedniego roku, dołożyliśmy do zadań oświatowych dziewięćdziesiąt milionów złotych przy stu osiemdziesięciu milionach subwencji. Także, drodzy Państwo, pięćdziesiąt procent dokładamy do zadań Do zadań oświatowych. Państwo sobie wyobrażą, co by było, gdybyśmy te dziewięćdziesiąt milionów mieli w wydatkach bieżących w budżecie naszego miasta. I wyciągając taki daleko idący wniosek, to chcę powiedzieć, że w takiej sytuacji to ja, gdybym patrzył jako typowy księgowy na zadania oświatowe, to zrzekłbym się, powiedzmy tutaj, funkcji organu prowadzącego i chętnie te zadania oświatowe oddał państwu, ministrowi, kuratorowi, żeby państwo to w stu procentach finansowało i wzięło na siebie też pełną odpowiedzialność. Ale z drugiej strony, patrząc jako przedstawiciel gminy miasta Włocławek, jako prezydent tego miasta, oczywiście tego nie zrobię, bo zależy mi na dobrym wykształceniu naszych, naszych dzieci i naszej młodzieży. W poszanowaniu oczywiście fundamentów państwa demokratycznego, w poszanowaniu praw mniejszości i, i, i te, powiedzmy, takie aspekty, fundamenty świata czy cywilizacji zachodniorzymskiej oczywiście powodują, że nigdy tego nie zrobię. Ale z punktu widzenia księgowego bardzo chętnie te zadania bym oddał. I takie głosy wybrzmiewają w różnych samorządach. Dlatego też chcę powiedzieć, że my się absolutnie z tym nie zgadzamy, będziemy protestować i chcę też zapewnić przede wszystkim nauczycieli, dyrektorów, a przede wszystkim tych też rodziców naszych szkół włocławskich, że my będziemy stali na straży, powiedzmy, poszanowania fundamentów państwa demokratycznego, poszanowania praw mniejszości, jakie by te mniejszości nie były, i w miarę swoich oczywiście możliwości będziemy dbać o to, żebyśmy wychowali obywatela na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Dobrze wykształconego i szanującego, szanującego te zdobycze cywilizacyjne, o których wcześniej powiedziałem.
Szkoła to wspólnota nauczycieli, pracowników administracji, obsługi, uczniów, czyli dzieci i młodzieży, a także rodziców. Ten krąg jest najistotniejszy i dzięki tej wspólnocie, wzajemnym relacji, wzajemnym relacjom to jest najistotniejszy organ. Organy prowadzące, organy nadzoru mają wspierać, a nie dzielić. W związku z tym potrzebny jest spokój, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w okresie pandemii. Badania prowadzone przez Gminę Miasto Włocławek potwierdzają badania w zakresie kondycji psychologiczno-pedagogicznej uczniów i nauczycieli, wskazują na to, że potrzebne jest teraz wsparcie, a nie jakiekolwiek zmiany i rewolucje centralizacyjne.
I z tego, co powiedział pan prezydent, mogę wysnuć tylko jedną tezę, że pan minister Czarnek jest po prostu głuchy. Jest głuchy na głos samorządu i jest głuchy na głos młodego pokolenia. Bo przez dziesięć miesięcy, prawie dziesięć miesięcy, odkąd jestem tym przewodniczącym Rady, pan minister nie spotkał się ani razu z nami, Poza inauguracją. Przez dziesięć miesięcy pan minister nie wysłuchał ani jednego słowa, nie poświęcił nawet nam pięciu minut na to, żeby ocenić nasze położenie i to, jak my widzimy polską szkołę, polską edukację i polski system szkolnictwa wyższego. W związku z tym my wnioskowaliśmy wielokrotnie o ministra o spotkanie, lecz pozostało to bez kompletnie żadnej odpowiedzi. pierwszego września w uroczysty dzień powrotu dzieci i młodzieży do szkół zdecydowałem się na chwilę szczerości. Stwierdziłem, że polska szkoła za ministra Czarnka staje się szczujnią na wszelkiego rodzaju indywidualizm, na różnorodność i osoby o innych przekonaniach, innej orientacji czy innego wyznania nie mają co szukać w szkole ministra Czarnka. Podkreśliłem też ogromne znaczenie psychologów szkolnych, o które zabiegaliśmy wielokrotnie u ministra Czarnka bez żadnego odzewu. Niestety teraz stan polskich uczniów pogorszył się i czterdzieści procent z nich stwierdza, prawie czterdzieści procent, że ich stan psycho-, psychiczny znacznie się pogorszył w okresie pandemii. Poza tym maszyna losująca ministra Czarnka dzień dnia losowała nam nową grupę społeczną, którą pan minister obraża. Dlatego też z całą odpowiedzialnością za swoje koleżanki, za swoje przyjaciółki powiedziałem to, co padło pierwszego września. Ja jestem włocławianinem i w-, ukończyłem od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dziewiętnastego roku włocławskie szkoły. Od szczególnym momentem był moment nauki w liceum, w L M K, za co jestem bardzo wdzięczny. Ten system, który był prowadzony przez samorząd i jest dalej, jest systemem, myślę, że na poziomie europejskim albo ponadeuropejskim. Jest naprawdę dobry. Szkoła, którą ja doświadczyłem, jest szkołą otwartą i szkołą, która rozumie. Szkołą, która pomaga każdemu uczniowi, bez względu na to, czy jest biedny, czy jest bogaty. Dlatego jestem panu prezydentowi dzisiaj bardzo za to wdzięczny i bardzo panie prezydencie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Na koniec chciałbym powiedzieć, że wszystkie zmiany, które pan minister wprowadza, dążą chyba, to jest taki radziecki model zarządzania, do centralizacji i do tego, by kompletnie nikogo nie słuchać, by nie wpuszczać żadnego środowiska, które jest sprzeczne z linią pana ministra, do głosu.
Powiedział pan, że przez dziesięć miesięcy nie udało się Radzie Dzieci i Młodzieży spotkać się z ministrem Czarnkiem, ale e, udało się ostatnio panu osobiście.
Tak.
E, no właśnie, była wymiana argumentów zapewne. Jak ta wymiana argumentów się skończyła?
Nie miałem nigdy gorszego spotkania. Myślę, że mogę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością. To spotkanie było najgorsze z ministrem Czarnkiem. Pan minister spóźnił się dwadzieścia minut, wszedł z ogromną ilością urzędników, wywołał ogromną presję, spędził z nami, ze mną dwadzieścia minut. Tak naprawdę to była, to była próba wytłumaczenia przeze mnie tego, co pan minister mi zarzuca. Pan minister siedział z artykułem z Onetu, czytał zarzuty, które wobec niego skierowałem i żądał tylko i wyłącznie wyjaśnień. Pan minister nie powiedział kompletnie nic, nie chciał usłyszeć też na temat tego, co ja mam mu do powiedzenia. Po tych, po tym czasie, kiedy Przeanalizował cały tekst, po prostu podziękował mi za spotkanie i na tym się skończyło. Także było to chyba najgorsze spotkanie. Poza tym na tym spotkaniu też zapytany przez pana ministra, dlaczego uważam, że pan minister źle wypowiada się o kobietach, przedstawiłem świetny spot wolnej szkoły. A co pan minister odpowiedział? No ale panie Jakubie, pan mi powie, jak kobieta kiedyś rodziła w wieku dwudziestu do dwudziestu jeden lat, teraz rodzi w wieku trzydziestu, no to urodzi tych dzieci więcej czy mniej? A co, co wydawało mi się być kompletnym absurdem, bo pan minister chyba sprowadza rolę kobiety do reproduktora, a nie do obywatela, do osoby, która może się kształcić.
Powiedział pan, że jeszcze jest przewodniczącym tej rady. Można spodziewać się, że to jeszcze pewnie długo nie potrwa. Ale jak pan będzie potem walczył o tę wolną szkołę? I czy będzie w ogóle?
Tak, jeśli chodzi o obawę odwołania, liczyłem się z tym od samego początku. Wiedziałem, że głos nieprzychylny panu ministrowi może skończyć się moim wyrzuceniem. Jeśli chodzi o dalszą działalność, cały czas jestem w trakcie też rozmowy z osobami zainteresowanymi, które chcą włączyć się w nową akcję, którą zapowiadam, ale której jeszcze nie rozpoczynam. Myślę, że w, na, przy przyszłym tygodniu będę w stanie powiedzieć więcej, czy nawet rozpocząć tą akcję.
Słyszałam taką wypowiedź ministra Czarnka, który powiedział, że te zmiany, które on chce wprowadzić, mają no jakby ukrócić taką rzeczywistość tego, że właściwie w wielu przypadkach już przed konkursem na dyrektora wiadomo, kto go wygra.
Drodzy Państwo, nigdy takiej sytuacji nie było, bo tak jak powiedziałem na początku, komisja składa się z różnych podmiotów. Także swoich trzech przedstawicieli zawsze ma kurator, trzech przedstawicieli organ prowadzący, po jednym przedstawicielu Rada Pedagogiczna, Rada Rodziców i po jednym przedstawicielu związki zawodowe. Zależy, ile tych związków działa w danej szkole. Jeśli to są trzy, to jest trzech przedstawicieli związków. Także my jako organ prowadzący, drodzy Państwo, mamy tylko trzy głosy. Więc o czym my tutaj mówimy i, i tak jak powiedziałem, wybór dyrektora zależy przede wszystkim od przedstawionego programu i, i konsensusu. Odbywa się normalne głosowanie, każdy z członków komisji konkursowej posiada jeden głos i ten kandydat, który uzyska największą liczbę głosów, ten po prostu wygrywa dany konkurs, więc absolutnie tego nie rozumiem. Natomiast chcę powiedzieć, że samorząd terytorialny, mając trzech swoich przedstawicieli, oczywiście ma bardzo ograniczony wpływ na głosowanie komisji konkursowej i my oczywiście możemy preferować jakiegoś kandydata, ale absolutnie nie mamy takiej większości, żebyśmy mogli go w sposób taki bezapelacyjny przegłosować. To wymaga kompromisu, konsensusu i przede wszystkim też wizji rozwoju danej placówki oświatowej. Także uważam, że ten argument jest kompletnie nietrafiony. Wszyscy, tak jak tutaj siedzimy, byliśmy wychowani w określonej kulturze, prawda, i ja mogę to ocenić, też byłem przez wiele lat nauczycielem. Uczyłem historii, na podstawie zmian w programie historii mogę ocenić, w którą stronę te zmiany zmierzają. Brak niektórych naszych noblistów na przykład na kartach historii jest po prostu uwłaczające dla nas jako Polaków. Wybiórcze traktowanie historii, drodzy Państwo, to już przerabialiśmy, ale to przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy znowu mieli wrócić oczywiście do tego samego modelu. Natomiast kończąc, ta nasza szkoła, którą się chce właśnie w taki sposób zrewolucjonizować, właśnie wychowała takiego młodego człowieka. Ja naprawdę jestem pełen podziwu dla pana Jakuba za odwagę, bo to jest akt, drodzy Państwo, cywilnej odwagi sprzeciwić się ministrowi i wyartykułować swoje poglądy. A te zmiany, które są proponowane, uważam, że idą w tą, w tą stronę, żeby po prostu pozbawić młodych ludzi samodzielnego i też krytycznego myślenia i postrzegania rzeczywistości. To jest po prostu niedopuszczalne. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, żyjemy w Unii Europejskiej, gdzie pewne fundamenty są rzeczą świętą i my jako członek Unii Europejskiej, Polska jako członek Unii Europejskiej po prostu nie może tych fundamentów w żaden sposób podważać.